Ale we wszystkim najlepsze jest wyjście z dragu.
Tak, świeżość, czystość i ryj jakiejś klientki na ziemniaku. Dolej mi, bo mam już tylko pół kieliszka.
Nie, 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 nie. Klasycznie zawołaj mnie jak lokaja.
Landrin!
Zajebiste czerwone wino czerwone.
Carlo Rossi!
Ale!
Landrin. Miałam skargi ostatnio podobno nie.
Nie połykasz.
Zawsze myślałam, że w wieku trzydziestu lat będę mieć męża, może nawet dziecko, ale już na pewno karierę. Ale póki co to mam sześćdziesiąt pięć roślin, dwa koty i wszystkie dodatki do Simsów. Concrete!
Chciałbym w końcu dostać pierścionek zaręczynowy od swojego chłopaka, nie dlatego, bo go kocham, tylko dlatego, bo będzie drogi. Landryna. Po co chcę drogi pierścionek od kogoś, bo mnie na niego nie stać.
Witamy w Na Pośladach.
A jak, jak próbujesz to pisać w YouTube'a, to wychodzi mnóstwo jakichś ohydnych rzeczy typu...
Disability,
Tak, mój cel. Jeżeli nie możesz tego znaleźć po wpisaniu jednej frazy na pośladach, znaczy, że nie chciałaś znaleźć tego wystarczająco mocno.
Myślę, że mało kto chce to znaleźć.
Dlatego to ja wszystkim to wysyłam.
Nie piję alkoholu tak dużo jak kiedyś już.
Ostatni odcinek, dwie butelki wina. Mhm.
Znaczy ostatniego odcinka nie pamiętam. Nie.
Nagrywamy odcinek o samotności mając partnerów. Fajnie, nie?
To jest tak, że albo jestem w związku z kimś, kto kompletnie ma mnie w dupie i,
Praktycznie cały czas siedzi przy komputerze.
i albo gra w gierki, albo programuje, albo...
Michał, daj review, jak to obejrzysz.
Albo z kimś, kto ma po prostu totalną obsesję na punkcie kontrolowania wszystkiego, co robię. Nie ma nic pomiędzy.
Nie wydaje mi się, żeby
Nawet szczęśliwy związek?
potrafił pomóc osobie, która odczuwa problemy z samotnością od zawsze, bo
A, nie ma ludzi, to jestem samotny. Nie, to tak nie działa.
jak sobie z tym poradzić? Ja nie potrafię.
Ja zakładam słuchawki i słucham smutnej muzyki.
Ale to nie pomaga.
Znaczy, inaczej, owszem, to potrafi jakby przekonwertować twoje emocje w muzyce.
Nie. A jak dobra, masz więcej?
Przepraszam, przerwałam ci?
I zawsze to robię, przerywam ludziom, kiedy oni mają na pewno coś ciekawszego do powiedzenia niż ja.
Dlatego wycinam większość gówna, które pierdolisz.
Ja chyba stworzyłem nowy rodzaj muzyki.
Gdzie jest w tym muzyka?
Słyszałem, jak śpiewasz pod prysznicem. Myślisz, że jesteś lepsza?
Jak ludzie próbują sobie wynagrodzić brak kontaktu z drugą osobą?
Pierdalają.
No, za siebie. Ja chyba walę konia. To nie jest tak, że jeżeli człowiek czuje się samotny, to to jest złe, że czuje się samotny.
Tylko kwestia tego, że musisz wybrać, czy chcesz z tym żyć i...
Czy chcesz to zwalczyć i być wśród ludzi? Dojść do wniosku. Ej, halo, ale to wcale nie jest złe.
Nie wiem, kminie.
Nie lubię być sama, ja po prostu nie lubię prawie z nikim przebywać.
Kiedyś byłem pasywem w związku.
Średnio mi to wychodziło, bo też chciałem poruchać.
O.
Przestań brać ją kokainę.
Ale dlaczego? Bo co, bo trochę zakłóca przepływ moich neurotransmiterów. Bo jestem trochę agresywna i robię demolkę w domu, no ale później posprzątam.
Jedyne,
No tam wielką kurwa plamę od spermy na samym środku, a udaje, jakby miał czystą bluzkę.
Nic co spermione nie jest mi obce.
Ale nie czujesz czasami tak, że twoja wyobraźnia sprawia, że...
Nie czujesz się samotny?
Jak na przykład byłam dzieckiem, pierwszy raz zaczęłam czytać Harry Pottera, to to była jedna z pierwszych książek, która naprawdę tak mnie oderwała od rzeczywistości, że zapomniałam o tym, jak jestem samotna.
Czasami jak gdzieś wychodzę na swoje samotne spacery z muzyką, to wyobrażam sobie stworzenia różne, które są
Na lampach, na drzewach, wokół mnie.
I, i wtedy
Wszyscy inni mogą umrzeć.
zaczęło się to od, od wyobrażenia sobie Pokemonów. Bo Pokemony oczywiście istnieją, tylko wybierzecie złe narkotyki.
To jest moja wagina, kiedy w pobliżu jest ktoś, z kim chce się ruchać. Dlatego się spierdzi.
Pagórki odbytnicze w kinach. Dupy mają oczy. Matka wie, że ćpiesz?
Sama dała.
Beata?
Przestań pić.
Weź mi wyjeb.
Okej. Nie chowaj tego wina za moją głową, wszyscy wiedzą, że chlejesz.
Myślę, że jesteś niestała w uczuciach i często zmieniasz zdanie i nigdy nie jesteś do końca zdecydowana, co chcesz zrobić ze swoim życiem emocjonalnym.
Y, co?
Dlatego będę zawsze sama. I ty dostaniesz ten pierścionek.
Już kiedyś dostałem i go wyjebano przez okno po trzech latach. <laughs>
So traumatic.
Facet, nie pierścionek.
Że jak wzięliśmy drugiego kota, to ten kot był pierścionkiem zaręczynowym.
Nosiłaś go na palcu?
Nie, ale jak zerwaliśmy, to kot został z nim.
To nosiłaś go na palcu?
Czasem jak mi się wbił pazurem.
Boli mnie szczęka.
Przepraszam, że mój jest zbyt duży, żebyś miała luźną szczękę, kiedy go trzesz.
Może po prostu każdy jęczy, kiedy wpychasz mu kurwa mięcho w dupę.
Mięcho? Mój penis jest wege.
Chcę znaleźć odpowiedzi na pytania, które mnie dręczą, ale jednocześnie odpowiedzi na te pytania.
Są w mojej głowie, jednak nie chcę ich przyjąć.
Czyli uciekasz od problemu.
A nie jest ci smutno, jak zasypiasz sam codziennie?
Nie, bo nie zasypiam sam codziennie.
Ja, moja prawa ręka, twardy penis. Jest ten reset, którego jednak człowiek potrzebuje, nie? A skoro ja, wiesz, na co dzień staram się być dość socjalną kurwą.
Kiedyś muszę być, wiesz, sam, nawet jeżeli to jest tylko kwestia jakby tego wyłączenia się na noc.
Teraz wytłumacz ludziom, czym jest dry crust.
Zaschnięta warstwa spermy, która zaczyna się łuszczyć.
I wydaje mi się, że byłam o wiele bardziej samotna, jak jeszcze nie było internetu.
Jedyne towarzystwo, które miałem na weekend, to były książki z biblioteki.
Internet jest dobrą ucieczką teraz dla wielu ludzi, bo bardzo dużo osób cierpi na takie problemy.
Plus to, że możesz sobie obejrzeć cokolwiek, co chcesz. A
Porno?
Lubię porno.
Czekam na jakąś fabułę w tym wszystkim. Jakoś nigdy do tego nie dochodzi. Znaczy dochodzą, ale nie bądźcie samotni, to jest chujowe.
Nie, jest słabo, ja bardzo chcę soulmate'a.